TISAX, czyli Trusted Information Security Assessment Exchange, tłumacząc na język polski, chodzi o ocenę zabezpieczeń dotyczących wymiany poufnych informacji pomiędzy nami a naszym klientem. Do tej pory, jeżeli chodzi o motoryzację, nie było to w żaden sposób ustandaryzowane. W związku z tym na podstawie katalogu pytań V D A I S A, czyli katalogu stworzonego przez Stowarzyszenie Branżowe V D A, został utworzony standard, który ma ocenić, czy to, w jaki sposób komunikujemy się z naszym klientem i w jaki sposób zabezpieczamy informacje, których, które od niego otrzymujemy, odpowiada standardom, odpowiednim standardom, między innymi standardom zawartym w I S O dwadzieścia siedem tysięcy jeden. I czy te informacje, zwłaszcza informacje związane z nowymi projektami i nowymi technologiami, są zabezpieczone w odpowiedni sposób.